Chciałbym bardzo serdecznie powitać jeszcze raz wszystkich obecnych. Bardzo się cieszę. Proszę mi wierzyć, że serce mi rośnie, jak widziałem, czekając na was. Nie, najpierw się niepokoiłem, ilu, ile zaproszonych gości przybędzie, a później się cieszyłem i cieszę się teraz bardzo z tego faktu, że tak wiele was przybyło i z tak wieloma osobami wspólnie będziemy mogli cieszyć się momentem przecięcia wstęgi i formalnym uruchomieniem oczyszczalni, która już wcześniej została uruchomiona. Technicznie ona już funkcjonuje. O to chodzi, żeby to, co zostało już wcześniej powiedziane, że dbałość o środowisko, dbałość o to, co nas otacza, o to proekologiczne nastawienie, które teraz jest wymogiem naszych czasów, żeby łączyło wszystkie, wszystkich nas. I tak jak tutaj żeście przybyli, faktycznie jesteście dowodem na to, że łączy nas, bo jest, jest, jest wśród nas i pani parlamentarzystka, i, i osoby reprezentujące województwo, i samorząd województwa, i koledzy samorządowcy, których bardzo serdecznie cieszę się i witam. Bardzo, bardzo się moje serce raduje, że was widzę tutaj w tym momencie przy, przy mnie i przy mieszkańcach Poręby. Wszystkie albo prawie wszystkie instytucje, które są związane z ochroną środowiska na poziomie czy rządowym, czy samorządowym, czy powiatowym. Bardzo serdecznie i strasznie się cieszę z tego, że pan starosta wraz z sekretarzem przybyli na nasze, na nasze otwarcie, bo jest, bo to, co reprezentuje ta inwestycja, czyli dbałość o środowisko, faktycznie pokazujemy tym, tą, pokazaliście waszą obecnością, że jest to naszym wspólnym, wspólnym zadaniem i ogromną odpowiedzialnością. Tak jak odpowiedzialni czujemy się my jako mieszkańcy Poręby i stąd obecność radnych, stąd obecność kierowników jednostek organizacyjnych i wszystkich i, i pozostałych mieszkańców miasta Poręby, tak ta świadomość, musi, to, ta świadomość zostanie utrwalona przez to, że w mieście Poręba została nie otwarta taka y, oczyszczalnia. Y, wiemy dobrze, że Polska jest, ma ogromne, ogromne wyzwania stoją przed nami jako krajem. Mamy najgorsze powietrze w Europie, mamy tragiczny stan wód płynących, mamy bardzo małą ilość, dramatycznie małą ilość wody pitnej przypadającą na głowę naszego mieszkańca. Mamy, a zatem wszyscy jako ludzie y, świadomi tego ma, mamy też y, takie wspólne zadanie, żeby zmieniać to i pracować ze wszystkich sił na wszystkich poziomach, żeby tą, tą sytuację ratować, bo tu jesteśmy na etapie ratowania tego, co zostawili nam nasi poprzednicy, te, tego właśnie strasznego stanu naszej, naszej, naszej przyrody, naszej wody zwłaszcza w kraju.
Ta oczyszczalnia z pewnością wpisuje się w ten, w ten, w te działania, które, te ratownicze działania, które w sposób y, kapitalny zmieniają stan wody, która, stan y, ścieków komunalnych zrzucanych przez miasto Poręba, które od tego momentu będą, no, będą odpowiadały wszelkim normom europejskim. A zatem musimy, tak jak mówię, musi, musi nas ta, ta, niech ta uroczystość nas jeszcze wzmoże w, w tym przekonaniu, że wspólnie właśnie tutaj między innymi działając z kolegami samorządowcami na poziomie tym powiatu, na, na poziomie województwa, musimy y, intensywnie pracować po to, żeby ten stan zatrzymać, a następnie sukcesywnie poprawiać. W województwie śląskim, województwo śląskie na mapie kraju jest tym województwem, które jest szczególnie zanieczyszczone. Jeszcze oprócz tego, że Polska jest tak w tyle Europy, to jeszcze nasze województwo jako region ten obciążony poprzemysłową działalnością ludzi przez kilka wieków, mamy szczególne wyzwania w województwie. Dziękuję bardzo. Szczególne wyzwania w naszym województwie do tego, żeby ten, ten stan wód y, poprawiać. Mam nadzieję, że to, ta inwestycja, którą dzisiaj otwieramy, po, tą, tą inwestycją pokazaliśmy, że w, w każdej sytuacji, trudnych nawet czasach, można pozyskiwać środki, pozyskiwać je z, róż, z różnych źródeł i w sposób rozsądny wykorzystywać. Myślę, że tutaj pan prezes, na którego ręce tu chcia, chciałbym oficjalnie złożyć podziękowania za ogromny wysiłek przedstawicielom firmy, która budowała oczyszczalnię, Szwander, tak? Chciałbym również złożyć serdeczne podziękowania. Chciałbym podziękować całej załodze M P W I K u, która pośrednio lub bezpośrednio była zaangażowana w to, w to działania, bo to wasza determinacja i wasza y, intensywna praca, bo to było tylko trzysta dni z, z niewielkim czterysta, czterysta, tak? Tak, czterysta dwadzieścia osiem dni, to jak na taką, na tego typu inwestycje było to y, czas bardzo krótki, było wykorzystane bardzo roztropnie, y, zwłaszcza że pozwoliło to nam na zmieszczenie się w kosztach inwestycji, bo był to czas szalonego y, skoku cen i, i kosztów pracy, a zatem ta inwestycja nam się y, dzięki pracy tych ludzi, których, których wymieniłem, y, powiodła. Życzę wszystkiego dobrego, dziękuję wszystkim za przybycie. Bardzo się cieszę, że wspólnie będziemy świętowali dzisiaj to otwarcie naszej oczyszczalni. Dziękuję bardzo.